Witajcie, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Jak sami widzicie, przed nami laptop. Ja będę w tym momencie losował dwie osoby, które wygrają w moim rozdaniu z okazji 400 subskrypcji. Konkurs trwał do momentu osiągnięcia 400 subskrypcji. W tym momencie mamy ich już 413, za co chcę Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Wszystkim nowym subskrybentom, osobom, które już wcześniej, jakiś czas temu dołączyły na mój kanał, osobom, które piszą komentarze, osobom, które oglądają. Wszystkim Wam chcę podziękować, bo bez Was ten kanał by po prostu nie istniał. Dlatego robię dla Was rozdania i dlatego dzisiaj, właśnie dzisiaj, wylosuję dwie osoby, które wygrają. Warunkiem wzięcia udziału w tym rozdaniu było zostawienie komentarza, zostawienie łapki w górę i oczywiście subskrypcji. Także jeżeli Ty jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, kliknij w czerwony przycisk subskrybuj, tak aby być na bieżąco, a ja przejdę, moi drodzy, do filmu z konkursem, z rozdaniem. Ten film już w tym momencie jest. Kto ma ochotę zobaczyć, jakie nagrody były do wygrania, no to właśnie możecie sobie ten film włączyć. Ja go uruchomiłem tylko i wyłącznie dlatego, aby skopiować link. Wklejam link, ładujemy komentarze. Komentarze się ładują i jest ich 180. Więc czas na wylosowanie pierwszego zwycięzcy, moi drodzy. Trzymam za wszystkich kciuki. Dziękuję każdej osobie, która zgłosiła się do tego rozdania. Dziękuję wszystkim osobom, które są na moim kanale. Bardzo Was proszę, nie rezygnujcie z subskrypcji, jeżeli nie uda Wam się wygrać. Będą kolejne rozdania, będą kolejne konkursy, dlatego bardzo Was proszę, zostańcie razem ze mną, a my sprawdźmy, kto jest pierwszym zwycięzcą w moim rozdaniu. No to lecimy, moi drodzy. 3, 2, 1, start! Jarosław Puchalski. Sprawdźmy, czy Jarosław zostawił odpowiedni komentarz. Pozdrawiam. No niestety ten komentarz nie jest odpowiedni. Należało wpisać 400 subskrypcji, także losujemy dalej. Losujemy dalej. Warunkiem wzięcia udziału, moi drodzy, było pozostawienie odpowiedniego komentarza. Więc kolejną osobę muszę wylosować. Alicja w Krainie Zakupów.
400 subskrypcji. Że lubię, wierzę, że się uda, tak? <laughs> Lubię słodycze i liczę na to, że się uda. Alicja, tak, udało się. Madzia, udało się, naprawdę udało się. Ja powiem szczerze, że znam Magdę i cieszę się tym bardziej tak naprawdę. No nie powinno to mieć dla mnie większego znaczenia, kto wygra. Ale no, z racji tego, że Magdę bardzo znam, bardzo lubię, no to się cieszę, że Magda wygrała. Komentarz się zgadza, nie będę sprawdzać, czy Magda subskrybuje mój kanał, bo jest to po prostu niepotrzebne. Dobrze, przejdźmy do wylosowania drugiej osoby. Aż mi, słuchajcie, no niesamowite, no naprawdę, Alicja, Magda bardzo chciała wygrać w moim rozdaniu, no i to się właśnie stało, słuchajcie, to nie jest wyreżyserowane, ja nie nagrywam tutaj któryś raz z rzędu, tylko tak jak to idzie, tak to naprawdę jest. Dobrze, kolejna osoba. Strasznie się cieszę, że w ogóle Magda wygrałaś, bardzo się cieszę. I kolejną osobę sobie wylosujmy. Trzymam kciuki. Przypominam, musiał być zostawiony odpowiedni komentarz. Także, no moi drodzy, trzymamy kciuki. Kto to będzie? Aniołek 10. Czy komentarz się zgadza? 400 subskrypcji. Ja bardzo przepraszam, jeżeli źle odczytuję, natomiast mam dosyć daleko usytuowanego laptopa. I teraz słuchajcie, przejdźmy sobie do sprawdzenia, czy ta osoba mnie subskrybuje. Wiecie co, bo jeszcze był warunek subskrypcji. Jest, jest. <laughs> Tak, jest. Wszystko się zgadza, moi drodzy, wszystko się zgadza. Tutaj jak najbardziej ta osoba mnie subskrybuje, także bardzo się cieszę. Zwycięzców proszę o kontakt ze mną w ciągu 24 godzin od momentu publikacji tego filmu. Także no, bardzo serdecznie gratuluję tym osobom. Cieszę się, że udało się wygrać. Proszę o kontakt podany w opisie pod filmem. A Was, moi drodzy, bardzo serdecznie zapraszam na kolejne rozdania na moim kanale, na kolejne konkursy. Nie rezygnujcie z subskrypcji, zostańcie tutaj na tym kanale jak długo się da. Dziękuję wszystkim biorącym udział w moich konkursach. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!